Halo, rówieśnicy, gimnastyka. Stoimy na lekko rozstawionych stopach. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech. Przeciągamy się. Raz, dwa, trzy. I w jedną, i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dobrze. A teraz zaczynamy jak zwykle od rozgrzewki, bo to bardzo ważne. Od góry do dołu jedziemy, czyli rozgrzewamy mięśnie szyjne, głowa na ramię, lekko własnym ciężarem. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I wyprost, i rozluźnienie. I druga strona. Rozciągamy powoli szyję, wdech, głowa na ramię, do przodu staramy się nie przechylać. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wyprost, i rozluźnienie, i głowa do przodu. I jeszcze niżej. Jesteśmy wyprostowani, rozciągnięte są w tej chwili tylko mięśnie karku, rozluźnione. Unosimy głowę w górę, rozluźniamy i do tyłu. I wyprost, i rozluźnienie, i powtórka na ramię głowa. No, za drugim razem to rzeczywiście już mięśnie się rozciągają. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost i w drugą stronę.
I wyprost. Rozluźnienie, głowa do przodu. Powoli w górę, rozluźnienie i do tyłu. Obserwujemy sufit. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech i powoli wracamy do pozycji wyprostowanej i rozluźniamy się. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Tutaj takie dwie kostki, do których są doczepione mięśnie żuchwy. Przyciskamy. Głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. Kilka oddechów. Druga strona, w bok, do tyłu i broda wysoko. I rozluźniamy w jedną i w drugą stronę. Tak, i powtórka. Wracamy do pierwszej strony, do przodu, głowa do tyłu i broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy w tej pozycji, czujemy rozciąganie tej partii mięśni. A teraz znowu na tą stronę, ostatni raz do przodu, do tyłu i broda wysoko. I rozluźniamy. Wdech, wydech. Ramiona do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, mocno, trzy. Tylko ostrożnie, bo to są barki. Cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz lekko się obniżamy. Stop. Tak, kolana lekko zgięte na jedną stronę.
Opieramy dłonie o drugie kolano, drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. A teraz rozluźnienie. Kręcimy sobie młynka biodrami w jedną stronę. 2, 3, 4, 5 i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz jeszcze mięśnie długie, plecy trzeba rozciągnąć. Tu jeszcze mniej więcej żeśmy się rozciągnęli. No więc teraz długie mięśnie, powoli pochylamy się do przodu, starając się zachować kolana proste, plecy są też proste. Wdech, wydech, zjeżdżamy w dół. Dół, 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 dół. Ręce do przodu. Staramy się dotknąć maty. A jak nie damy rady, to gdzieś tutaj się chwytamy za nogi, na przykład tak, albo tak, albo tak. <laughs> Jak ktoś ma możliwość wykonania skłonu, wdech, wydech, wdech, wydech. I raz jeden łokieć do jednego łokcia kolano, raz do drugiego. Rozciągamy mięśnie pleców. Raz, dwa, trzy. I tylna taśma nóg też się rozciąga wspaniale. 2, 3, 4, 5. Dłonie na kolanach, rozluźniamy. Pochylamy się jeszcze mocniej. Dłonie na macie i kolana do jednego łokcia i do drugiego. Pracują. 2, 3, 4, 5 i hop, wyprostowane. Wdech, wydech. Dłonie przenosimy na kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli jedziemy w górę. Jesteśmy wyprostowani. Wdech, wydech i siadamy sobie w siadzie skrzyżnym.
Staramy się kolana rozciągnąć mocno na boki. Wdech, wydech. I teraz jedna ręka z boku przy biodrze i my przechylamy się. Rozciągamy sobie jeszcze mocniej boczne żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wytrzymujemy, czujemy, jak się tutaj wszystko rozciąga. Wdech, wydech, uelastycznia i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy, rozciągamy. Wracamy do pierwszej strony i znowu pogłębiamy rozciągnięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy rozciąganie żebrowych mięśni. Fajnie. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i siedzimy prosto. Wdech, wydech. Przejdźmy jeszcze do klęku podpartego. Rozciągnijmy sobie mięśnie grzbietowe. Głowa w dół, kość ogonowa schowana, rozciągnięty grzbiet, brzuch schowany, wdech, wydech, wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Brzuch luźny, pracują mięśnie grzbietowe, głowa w górę, barki opuszczone. I w dół. I w górę. A teraz kładziemy się na macie i ćwiczymy wszyscy, również z naszymi rówieśnikami, którzy leżą w łóżkach albo po różnych kontuzjach czy operacjach muszą leżeć chwilowo, a ruszać się powinni. No to my wspólnie z nimi, żeby było raźniej, ćwiczymy wszyscy. Wdech, wydech. To co, zaczynamy dzisiaj od rozgrzania mięśni stóp, tak, i stawu skokowego.
Stopa jedna w górę zadarta, druga w dół. I powoli zmieniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, kółeczka na zewnątrz, stopami, tak, i do środeczka. Rozluźniamy. A teraz 10 razy, ale tak, żeby ruch wychodził z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozluźniamy i znowu kółeczka do środka i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Stawiamy sobie stopy na macie, ręce na biodra i to samo ćwiczenie pięta, palce. Tak? I tak mocno, żeby to i od bioder w dół, żeby był ruch. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, lekko rozluźniamy. Jeszcze raz, ale teraz już 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I rozluźniamy. I w jedną stronę, i w drugą leciutko rozluźniamy sobie. I przytulamy kolana do siebie, rozluźniamy kręgosłup. Raz, dwa, trzy kółeczka kręcone kolanami w jedną stronę i raz, dwa, trzy w drugą stronę. A teraz jedna noga jest wysunięta, druga zostaje przytulona do nas i kółeczka coraz wyżej. Raz i takie duże, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy, wdech, wydech, pracują mięśnie wewnętrzne uda i z powrotem raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Teraz ta noga, która pracowała, jest przytulona, druga wysunięta i w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na chwilę przystaniemy i zmiana.
Ćwiczy pierwsza noga, druga przytulona. No i kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zmiana. Odpoczywa przytulona ta noga, która ćwiczyła. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zmiana. Ostatnia. Ćwiczy pierwsza noga. Raz, dwa, mocno w bok. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I noga wraca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywa. Ostatnia zmiana dla drugiej nogi. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymamy, wytrzymamy, wytrzymamy. Wdech, wydech i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I przytulamy obydwie nogi i rozluźniamy się. Trzy kółeczka w jedną stronę i trzy kółeczka w drugą stronę. A teraz obydwie nogi w górę, rozluźniamy sobie stopy, poruszamy palcami nóg, tak? I stopy są wyprostowane i jedna obok drugiej. Młyneczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 10 razy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozluźniamy. A teraz w górę jeszcze raz, ale stopy są tym razem zgięte mocno, tak żeby tutaj ścięgna pracowały z tyłu i kręcimy kółka 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozluźniamy. I w drugą stronę.
I jeszcze raz nogi w górę, stopy są wyprostowane i 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A teraz stopy zgięte i 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I rozluźniamy. Rozluźniamy stopy na matę, rozluźniamy mięśnie ud, mięśnie łydek. Kładziemy nogi, chwileczkę odpoczywają. A my teraz zabieramy się za dłonie, za ręce i za barki. Ręce mocno w górę i w dół. Góra i dół. Góra i dół. Jeszcze raz, brzuch napięty, wytrzymamy, dół. A teraz jedna ręka wyżej, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Obydwie ręce jeszcze raz w górę i obydwie w górę. Raz i dwa. I raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. Jedna ręka wyżej, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Obydwie dłonie teraz wyżej. Raz i dwa. Raz, dwa. 10 razy. Trzy, cztery, pięć. Barki opuszczone. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wdech, wydech. A teraz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, też 10 razy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I kładziemy sobie dłonie na matę. Wdech, wydech. Tak. Zaciskamy pięści i boksujemy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek, wdech, wydech, rozluźnienie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, barki opuszczone, cztery, pięć. Odpoczynek.
Wdech nosem, wydech ustami. Rozluźniamy mięśnie palców. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ustawiamy sobie stopy na macie. Unosimy lekko głowę i staramy się wejść na szczyt naszych kolan. Uwaga. Raz, brzuch napięte, powoli robimy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz wędrujemy w góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Unosimy głowę. 7. Napinamy mięśnie brzucha. 8, 9, 10. Zostajemy chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Tak. A teraz stopy w górę i łydki są mniej więcej równoległe do poziomu maty. Przytulamy kolana do siebie i odchylamy. Lekka kołyska. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. No to rozbujajmy się jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatnie bujanie, bardzo przyjemne. Uwaga. Odległość czoła od kolana mniej więcej taka sama. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i kładziemy się, rozciągamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dobra, stopy na macie i nogi w boczek. Rozluźniamy się powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa w drugą stronę. Odpoczywamy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Stopy na macie. Teraz na drugą stronę kolana. Patrzymy na stronę przeciwną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I powrót. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I leciutko rozluźniamy. Kładziemy się teraz na brzuchu. Jesteśmy w pozycji sfinksa. Wdech, wydech. I bujamy się raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy. Tak. Rozstawiając lekko łokcie, schodzimy w dół i w górę. W dół i w górę. W dół, w górę, w dół, w górę. A teraz obydwie ręce pod czoło. I raz jedna stopa wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogi na macie. Staramy się jedną unieść nogę. Raz, dwa, trzy i w dół. Druga noga. Raz, dwa, trzy i w dół. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i w dół. I druga noga. Raz, dwa, trzy i w dół. I wdech, i wydech. A teraz lekko noga w bok i z powrotem. Noga, trzy. Druga strona. Raz, dwa, trzy. I rozluźniamy. Wdech, wydech. Przekładamy się z powrotem na plecy. Rozciągamy się. Wdech, wydech. Unosimy jeszcze dłonie, kolana w górę. Kolano na jedno kładziemy Stopę drugiej nogi. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się chwilę. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy. Chwilę wytrzymujemy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. A teraz kładziemy się wygodnie. Rozciągamy na całą długość. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Teraz stopę jedną kładziemy sobie na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Powoli rozkładamy dłonie w bok. Z wdechem wnosimy je w górę. Rozciągniemy jeszcze raz ostatni kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie na serce. I do następnych ćwiczeń, ale teraz będę miała dużą przerwę, planuję sobie dużą podróż i nie będę miała możliwości nagrywania. No, ale będzie cudownie. Miłego lata. Do widzenia.